Meczu pomiędzy G K S-em Bełchatów i L K S-em Ptak sędzia nie był zdecydowany, czy rozpocząć to spotkanie. Płyta boiska była pokryta topniejącym śniegiem, pod którym znajdowała się gruba warstwa lodu. Co pan sądzi o Bełchatów? Czy ta płyta nadaje się do tego, żeby dzisiaj zainaugurować tutaj w Bełchatowie rundę wiosenną?
W tej chwili wydaje mi się, że wydaje mi się, że można grać, natomiast nie wiem, co, co będzie z tą płytą za powiedzmy dwadzieścia minut, kiedy mecz się będzie miał rozpoczynać. Drużyny w tej chwili trenują. Wyszedłem celowo wcześniej, żeby zobaczyć teraz właśnie, jak wygląda stan, stan płyty po, po, po tych kilku przebieżkach zawodników. Powiem szczerze, że jeszcze decyzji nie podjęliśmy, czy mecz rozpocznie się.
Na pewno aura nam nie pomaga w rozgrywaniu meczów, ale no, trzeba grać. Warunki są jednakowe zarówno dla jednej, jak i drugiej drużyny.
Wydaje mi się, że na pewno boisko jest raczej nie do grania, no ale co możemy zrobić? Teraz w tej chwili myślimy po prostu o tym, żeby grać i żeby jak najlepiej wypaść.
Warunki nie są najlepsze, ale myślę, że organizatorzy przygotowali boisko tak jak potrafili najlepiej. Będzie ciężko, zobaczymy.
W każdych warunkach można grać w piłkę. Ja grałem w różnych warunkach, ale pytam się, czy to ma sens? Czy to ma sens? No ale wie pan, no, pan prezes Drobniewski chciał stanąć na wysokości zadania i doprowadzić do tego, żeby ten mecz się odbył. No nie wiem, ja panu sędziemu powiedziałem, że decyzja należy do niego. Jeżeli stwierdzi, że mamy grać, to będziemy grali, ale jak to będzie wyglądało, co pan może się spodziewać? Ja twierdzę, że za dziesięć minut tu, tu będą góry i doły, bo to jest tak miękki ten śnieg, pod spodem jest lód. Ja nie wiem, jak to będzie wyglądało, wie pan, ale pytam się, czy to jest sens w ogóle gra. Czy my gramy w Mistrzostwach Europy, czy mamy jakieś wyższe cele? Ja uważam, pierwszorzędnym celem to jest zdrowie zawodników i żeby naszą piłkę jakoś podnieść od dna. A no w takich, przy takich decyzjach to śmiem twierdzić, że my nie podniesiemy naszej piłki.
Choć płyta w Bełchatowie nie przypominała boiska piłkarskiego, obserwator Polskiego Związku Piłki Nożnej Wit Żelazko i sędzia Zbigniew Marczyk zadecydowali, że spotkanie pomiędzy G K S-em Bełchatów i L K S-em Ptak dojdzie do skutku.
Ślisko jest niewątpliwie na pewno, ale nie w takich warunkach graliśmy. Tak, to jest moje zdanie. Mhm. Jeżeli chodzi o kontuzję, na, na, na dziewięćdziesięciu pięciu procentach boiska jest lepiej niż przy zamrożonym i śliskim terenie bezśniegowo. Jest lepiej, zdecydowanie. Nie wiem, dlaczego jest taka psychoza, żeby, żeby nie grać, nie rozegrać, że w Polsce, że tego. W takim układzie do trzeciego świata się cofamy i nigdy nie dorównamy Anglii, Holandii, gdzie zapieprzają, przepraszam za wyrażenie, grają cały rok i piłka, yy, nie, nie patrzą, że ślisko, że, że, że kontuzje.
Czyli rozpoczynamy.
Spotkanie rozpoczęło się punktualnie o piętnastej.
Do siedemdziesiątej piątej minuty stroną przeważającą była drużyna gości. Podopieczni Leszka Jezierskiego grali jednak mało zdecydowanie i bramki w tym spotkaniu nie zdobyli, a w końcówce popełnili w obronie kilka kardynalnych błędów. Bełchatowianie wykorzystali to skrupulatnie. W przeciągu dziewięćdziesięciu minut stworzyli pod bramką Ł K S-u trzy groźne sytuacje i wygrali trzy do zera. Pierwszego gola zdobył Sylwester Szkudlarek. Na dwa do zera podwyższył w zamieszaniu podbramkowym Robert Rogan, a kropkę nad i postawił Janusz Prucheński. Ostatni w tabeli G K S Bełchatów wygrał z Łódzkim Klubem Sportowym trzy do zera.
Jak się okazuje, opinie